Panienko Betty, pora wstawać. To będzie piękny dzień. Ach, spałam jak zabita. Panienki szlafrok, dzięki. Czas na kąpiel. Nie ma nic bardziej relaksującego. Ciekawe, czy woda ciepła. Złoto na pewno pomoże. Ma zbawienny wpływ na cerę. Mogę być tu cały dzień. Ach, strasznie tu zimno. A, świat się kończy, czy jak? No to sobie pospałam. I po co kawa z takim budzikiem? Ach, nienawidzę poniedziałków. Prysznic dobrze mi zrobi. Najlepiej ciepły. Jakikolwiek w zasadzie. Nie zapłaciłam za wodę? Halo! No to dzień brudasa. Chusteczki lepsze niż nic. Ale ładnie pachną. Oby jedna wystarczyła. Albo dwie, albo trzy. Szybko się zużywają. Czego się nie robi dla świeżości? 28, 29. Okej, możecie śpiewać. Z szerokimi uśmiechami. Nadajecie się. Miłego! Wesolutko zapraszamy na ślub Betty. Bardzo kreatywnie. Ślubu czas, nie może braknąć was. Na ślub Betty? Nieodparty Betty blask woła zachwytu wrzask. To zaproszenie Betty. Wow, co to ma być? A, dzięki. Zaproszenia własnej roboty są lepsze. Personalne i kosztują grosze. Okej, zobaczmy, jak wyszło. <laughs> Chyba wystarczająco ładnie. Muzycznie zapraszamy na nasz ślub. Nie może was zabraknąć. A teraz wysyłamy. I wyślij. Zapomniałem zapłacić za internet. Nie możemy tego wysłać? Nienawidzę być spłukana. Chyba że... Chodź ze mną. Ale tu ładnie. Szybko, zanim ktoś zauważy.
Połączyłem się. Wysłałeś? Hajtamy się, skarbie. Lepiej już chodźmy.
Okej, podnieśmy jednocześnie. O, plik banknotów i złote monety. Uwielbiam pieniądze. Ach, pięknie pachnie. A ja mam dżem owocowy. Cóż, za wiele z tym nie zrobisz. Ja za to wydam moją gotówkę. Och, cały tort! Super! A co ja mam począć? Och, już wiem! Sprawdzę, ile mam pieniędzy. Przepraszam, czy kupię coś za to?
Proszę, potrzebujesz tego bardziej niż ja.
<laughs> Myśli, że jesteś zbyt biedna, żeby móc coś kupić. Proszę, weź to. W porządku, czas na dekorowanie ciasta. Zacznę od banknotów. Ułożę je w warstwy. Ło, ile ona ma kasy! A teraz położę na wierzch złote monety. Och, została mi jedna. Nie potrzebuję jej. I ostatnia stówka. I to by było na tyle. Moje ciasto jest udekorowane i gotowe. Cóż, przynajmniej mam ten kawałek chleba. Tost ma niby konkurować z moim ciastem? Cóż, zobaczymy. Mam też dżem, który pachnie naprawdę wspaniale. Okej, wezmę nóż i posmaruję pieczywo. Zrobię to ładnie i porządnie. Gotowe. Piękny tościk z dżemem. Czy ty sobie robisz żarty? Nie masz szans na wygraną.
Co to? Okej, to chyba tort. Całkiem ładny. Wezmę gryza. Fu! Nie chcę jeść papieru! Nie! Zabierzcie to ode mnie!
Ale przecież wszyscy kochają forsę.
Serio? Dałaś mi kanapkę z dżemem? Cóż, chyba muszę się przekonać. Wow! Co za zaskoczenie! To naprawdę pyszny tost!
Ja chcę zacząć. O, co za apetyczny kurczak z rożna. Wow. Och, wybacz. Cóż, ja też otworzę swoje. Co? Dostałam jajko? Ha! Powodzenia! Wiem, co zrobię z tym kurczakiem. Użyję sztabki złota, a może nawet dwóch? A teraz zrobię z nich złoty pył. O tak, mam złotego kurczaka! Wygląda genialnie. Trudno będzie to przebić. Co mogę zrobić z tym jajkiem? O, już wiem! Wykorzystam świeczkę. Odłożę jajko z powrotem na stojak. Dobra, teraz muszę tylko zapalić świecę.
O nie, moja zapałka jest już zużyta. Och, niech będzie, pomogę ci. Nigdzie się nie ruszam bez mojej pozłacanej zapalniczki. Wow, ale piękna! Dzięki. Świeczko, pal się. Idealnie, właśnie o to chodziło. A teraz chwycę szczypcami jajko i potrzymam je nad płomieniem. Fu, co ty robisz z tym jajkiem? Wygląda obrzydliwie. Jest całe czarne. Płomień już zrobił swoje. Teraz czas na szklankę z wodą. Och, spójrz, jak świeci. Wow, jajko stało się srebrne. Jak to zrobiłaś? Cóż, nieważne. Nie dałabyś rady beze mnie. O, jedzenie poleciało do Jake'a.
Interesujące. Zacznę od złotego kurczaka. Pewnie jest mięciutki i soczysty. Pycha! Uwielbiam kurczaka z rożna.
Je, smakuje mu. Jestem genialna.
Dobra, czas na srebrne jajko. Wygląda nieźle. Jestem ciekawy. Chyba muszę rozbić je mocniej. Fu! Jest surowe! Wcale go nie ugotowała!
Gratulacje! Pięknie wyglądacie. Miłej zabawy. Kapela przyszła. Wasze miejsca są tam. Toast? A, za moją piękną żonę. A dla mnie... Zdrówko! Nie poczekałaś na mnie. Hej, spójrz na tę tęczę. Jakby była tylko dla nas. W sumie to mam pomysł. Wlejcie białą czekoladę do miski. Potem zanurzcie w niej krawędź szklanki. Nie żałujcie. Szybko wyciągnijcie. Teraz zanurzcie ją w misce. Z kolorową posypką. Zjawiskowo, co? Idealne na przyjęcie. Na koniec ulubiony drink. Patrzcie, jak kolory puszczają. Wow! Jakbym miała tęczę w szklance. Ale ekstra! Jak to zrobiłaś? <laughs> Haha, oby nasze małżeństwo było równie barwne. Ech, szybko ruchy! Tylko nie upuść dekoracji. Co jeszcze zostało? Stoły zrobione? Balony!
Zacznij dmuchać. Teraz kwiaty. Ech, musisz to robić tutaj? Nawet nie wiesz, co robisz. Widać dobitnie. No i? <laughs> Jeden poszedł, jeszcze 50. Skąd ja ich wzięłam? Patrz, jak leci. A! Mój błąd. A! To balon. Ech, patrz uważnie. Jakbyś zapamiętał. Trzymaj wieszak. Owijasz końcówkę wokół haka i potem zdejmujesz. Wow, to było świetne. Teraz ty. Na razie dobrze. Uciekł mi pod koniec.